Cześć! Witajcie w najnowszym odcinku poradnika, którego tematem będzie legendarne rzemiosło. Z tej strony dworkop_elo, zapraszam do oglądania. Dzięki za wsparcie dla osób będących na liście oraz dla Bethesdy Softworks. Jeżeli też chcecie pomóc w rozwoju kanału, zapraszam do przycisku wesprzyj lub linków, które znajdują się w opisie filmu.
Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia.
Wraz z aktualizacją panowania stali do gry trafił mechanizm legendarnego rzemiosła. Ale zaraz, zaraz, co to w ogóle jest i z czym to się je? Już tłumaczę. Pozwala ono na losowanie nowych gwiazdek, czyli profitów, w broni, pancerzach i pancerzach wspomaganych, które wcześniej ich nie miały, lub też na wylosowaniu nowych. Do całości potrzeba nam określonych surowców w postaci legendarnych rdzeni i modułów. Te pierwsze możecie zdobyć m.in. z wydarzeń publicznych, te z wykrzyknikiem, sezonowych, codziennych operacji oraz z planszy Score. Jako jedne z nagród sezonowych. Pełna lista ile rdzeni za jakie wydarzenie znajduje się teraz na ekranie. Najbardziej opłaca się uczestniczyć w wydarzeniach pod tytułem Kryptydy, Olbrzymi Problem, Spalona Ziemia, Z wolnego wybiegu i opowieści przy ognisku. Legendarne moduły możemy kupić u legendarnego handlarza w zardzewiałym kilofie w zamian za legendarne akcje. Tak jak przed chwilą wspomniałem, mamy również możliwość dodania legendarnych atrybutów do naszych pancerzy wspomaganych. Jednak nie możemy wylosować w nich perka nieustępliwy, nieważki, ulepszone skradanie, zmniejszone obrażenia od upadku, oddychanie pod wodą oraz zmniejszonych obrażeń do kończyn. Aby wylosować perki na broni, należy wejść na stanowisko rusznikarskie w tryb modyfikacji. Pancerz natomiast na stanowisku płatnerskim, zaś jego wspomaganą wersję na stanowisku pancerzy wspomaganych. Zdobyć na nie plan możemy robiąc zadanie górnicze cuda, do którego poradnik znajdziecie u mnie na kanale. Link oczywiście w opisie filmu. Następnie wybieramy, czy chcemy losować zestaw z jedną, dwiema lub trzema gwiazdkami. Pamiętajcie, by starać się nie losować w kółko legendarnych perków na tym samym przedmiocie, ponieważ tracicie tak zwane skripy, czyli możliwość zmiany nieodpowiadających nam zabawek w zamian za legendarne akcje. Tych za to będziecie potrzebować całe mnóstwo, by wymieniać je na legendarne moduły, bo tego, wierzcie, zawsze będzie wam brakować. Dodatkowo wylosować legendarne atrybuty możecie na rzeczach, których upuścić nie można. Pancerz Hellcat, T65 i Serca Dusiciela. Oraz na broniach, których legendarnych wersji nie dostaniemy w żaden inny sposób. Są to m.in. czarnoprochowce takie jak Garłacz i Smok, również z wybuchem, oraz na przykład broń plazmowa Enklawy, do zakupienia w bunkrze Enklawy lub jako nagroda za wydarzenie na świecie tejże frakcji.
Pamiętajcie również, że nie ma możliwości cofnięcia losowania oraz by nie losować na swoim własnym ekwipunku, ponieważ nie jesteście w stanie zmienić pojedynczo pierwszej, drugiej lub trzeciej gwiazdki, tylko losujecie całość. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że pomogłem i się podobało. Do zobaczenia i usłyszenia na pustkowiach. Elo!